Przypomni pan nam troszkę zarzewie w ogóle tego konfliktu trochę zielonogórsko-gorzowskiego? Jakie animozje, skąd one w ogóle powstały? Bo w, chyba w latach osiemdziesiątych to jeszcze wyglądało w ten sposób, że nawet kibice czasami sobie pomagali, co?
Nie, nie, mi się wydaje, tam pamiętam chyba w siedemdziesiątym, nie wiem, siódmym czy ósmym, to już u nas pamiętam, że było, że tam wiesz, wywracane samochody były i takie rzeczy, nie? Także tego co ja pamiętam, nie? No ja miałem wtedy tam parę lat, kurde.
Ale skąd to się wzięło, to pan nie ogarnia.
Nie mam pojęcia.
Przyjeżdża do Gorzowa po raz któryś. Są jakieś zmiany pod kątem witania nas, kibiców zielonogórskich tutaj w Gorzowie?
Nie, no myślę, że zmian żadnych nie ma i nie będzie, ale może to i dobrze. Ma to swoją otoczkę, atmosferę, nam to jako kibicom odpowiada, więc no niech tak zostanie.
A mi się wydaje, że raczej dzisiaj, raczej do tyłu i to tak z pięćdziesiąt dwa, czterdzieści jak zrobimy, to będę zadowolony. Będzie czwórka z przodu u nas. To będę zadowolony.
czterdzieści osiem. Dla nas naturalnie.
Ale to taki hura optymizm dlatego, że kamera i mikrofon, czy rzeczywiście tak twierdzisz?
Nie, tak czuję. Tak czuję.
Gdzie czujesz? W palcach, gdy dłubiesz słonecznik?
W sercu.
Taki romantyzm, falubazowy romantyk. Nie, no dobra, no to w takim razie zobaczymy, co będzie dalej.
Ten skład w tej chwili jest optymalny na tą chwilę. Nie widzę tutaj żadnych, żadnych innych rozwiązań.
Siłę ze zielonogórskiego zespołu, jak pan ocenia? Od zera do pięciu.
Eee, to jest na trzy.
Przerwany, bieg zostaje przerwany, bieg przerwany.
Uważam, że słabe ogniwa to jest jednak Rune Holta i wydaje mi się, że Jonas Davidsson będzie też dzisiaj miał słabszy dzień.
Ale ogólnie jak wyjedziemy, to jest przegraną sześćdziesiąt do trzydziestu, to tam jakoś pan rąk nie załamie i nie zdziwi się pan.
No nie zdziwię się, ale liczę na Jonssona, na Protasa, na Dudka, także jeśli tych trzech zawodników...
Program zrobiony przez pana?
Nie, to jest ściągnięty z internetu, syn mi ściągnął, ponieważ nie posiadam internetu.
Często pan wyjeżdża na mecze wyjazdowe?
To znaczy odwrotnie powinien zadać pan pytanie, kiedy nie jadę.
Czyli wszystkie mecze.
Od trzydziestu paru lat jestem prawie, prawie wszędzie.
No właśnie widzę, usiadł pan troszkę z tyłu, tak na chłodno obserwuje pan wydarzenia z toru.
No już troszkę mniej mam takie jak młodzi ludzie podejście, bo bardziej jakoś sobie kalkuluję, przemyślam. No jak jadą, jak widzimy.
Obstawiał pan na pewno jakiś wynik e, dzisiejszego spotkania.
No starałem się, myślałem, że w ramach y, gdzieś w granicach remisu, ale chyba nic z tego nie będzie.
Z kobietami nie rozmawialiśmy. No właśnie widzę, jak ocenić dzisiejsze spotkanie? Jak to wygląda w twoich oczach?
Ciężko, ale damy radę. Trzeba wierzyć, że wygramy jeszcze.
Że nagle Rune Holta i Jonas Davidsson pojadą.
Tak, że oświeci ich w końcu wygramy.
Wynik jeszcze jest taki... A, wygramy, spokojnie.
I feel that uh, now it's raining. What can you say about this match? Uh, it will be or it not will be?
<laughs> Um, I think if you see the weather and you see the lightning, it looks pretty doubtful, but uh, it, um, yeah, it's not looking good. <laughs>
You were riding in Falubaz in past. What can you say about uh, that period?
Yeah, it's, I mean, to race here with the, with the uh, with the fans is fantastic. So um, it's such a great place to come to. They got great supporters, but yeah, it's, um, I enjoyed when I raced here.
Nasz kolega, zawodnik Lee Richardson. Sprawa ta stała się dziś na torze, szanowni państwo. Ja poproszę w tej chwili i od teraz o uczczenie pamięci tego zawodnika.
Nie wiemy nic, wiemy tylko tyle, że te zawody zostały, uwaga, odwołane przez Speedway Ekstraligę. Taka jest, taki jest oficjalny komunikat podany mhm. przez speakera, czyli zawody zostały odwołane przez Speedway Ekstraligę. Co to oznacza? Nie wiem.